I jadę właśnie Teslą 3 Performance. Tutaj mamy, jeżeli chodzi o zmiany względem mojej, taką listwę ala karbonową. No mamy zupełnie inne fotele. Uważam, że zagłówek jest dużo wygodniejszy, lepiej umiejscowiony, można się lepiej oprzeć, ale na przykład tutaj te boczki są bardzo sztywne i mocno okalają moje nogi. Ja w biodrach jakiś szeroki nie jestem, bardziej w barkach, ale w barkach nie czuję żadnego ucisku. Siedzi mi się wygodnie, ale jednak na nogi te boczki mi uciskają i to nie jest przyjemne. Nie wiem, czy to się w czasie wyrobi, czy jednak będzie mnie tak uciskać dłużej, gdybym taki samochód kupił. To tutaj miałbym z tym wyzwanie, bo rzeczywiście nogi po krótkiej przejażdżce dosyć bolą od tego ucisku. Nie wiem jak w dłuższej, a jeżeli chodzi o takie wrażenia z jazdy, no to zawieszenie oczywiście jest sztywniejsze niż u mnie, ale tak przyjemnie sztywne i to kwestia felg, że jak wjedziemy w jakieś takie większe wyrwy czy studzienki, no to wiadomo, że dobija, ale na takich normalnych nierównościach to ja tą sztywność zawieszenia lubię, jaka jest w performance'ie i przyznaję, że troszkę żałuję, że nie poczekałem na performance'a i nie skusiłem się na niego, bo samochód robi wrażenie. Nawet w trybie Insane bardzo dobrze się go reguluje pedałem przyspieszenia. Nie ma tu jakiegoś takiego trybu, że, znaczy nie ma tu tak, że przyciskamy ten pedał i od razu nas rwie. Możemy bardzo przyjemnie nim dozować, ale jak chcemy wcisnąć do dechy, to jest mega, mega grubo. Przyspiesza masakrycznie i w zakręcie jak gdzieś tam wciśniemy gaz na takich małych prędkościach, to potrafi go nawet zarzucić, także jeździ się ultra przyjemnie. No i oczywiście na tor można tutaj dostosować mnóstwo funkcji, więc samochód uważam petarda. No i teraz swoim rozważam, czy nie kupić większych felg, żeby mieć tą trochę większą sztywność i przyjemność z jazdy po zakrętach. Także jak ktoś dzisiaj się zastanawia, to Performance jest mega fajną opcją.